Cześć, witajcie na kanale Dziennik D R. Kolejny vlogmas, dzień siedemnasty. Cały dzień dzisiaj robiłem dekoracje świąteczne i szczerze mówiąc postanowiłem, że wpadnę do Castoramy zobaczyć, czy nie ma już wyprzedaży rzeczy świątecznych, bo nigdy nie wiadomo, kiedy się mogą trafić jakieś fajne, tanie bombki, które można potem wykorzystać na przyszły rok albo na kolejne lata. Jest dużo, ale nic takiego, co zwróciłoby moją uwagę, natomiast najważniejsza rzecz, jaką chciałem kupić, to podpałka do kominka, żeby mieć możliwość szybkiego, łatwego rozpalania. Natomiast te bombki mi się podobały i wyglądały bardzo efektownie, ale niestety wykonanie było tak kiepskie, że cała ta świecąco, błyszcząca dekoracja została mi na rękach, więc chyba szkoda pieniędzy. Natomiast postanowiłem pojechać sobie wieczorem na termy cieplickie, które Wam dzisiaj pokażę. Termy Cieplickie to aquapark, który mieści się w Cieplicach Śląskich Zdrój. Jeżeli chodzi o ceny, to zostawię Wam link pod filmem, ponieważ ja zawsze idę wieczorem między godziną ósmą wieczorem a dziesiątą i to jest dwugodzinny slot, który kosztuje trzydzieści osiem złotych. I w tym secie są baseny oraz spa, czyli wszystkie sauny, jacuzzi, sauna parowa, radiowa, komora kriogeniczna, i oczywiście wszystkie baseny, zjeżdżalnie, hot, hot tuby, czyli te gorące baseny na zewnątrz, masaże, jacuzzi, wszystko jest w cenie wtedy. A poza tym, jak jesteśmy od godziny ósmej do dziesiątej, to jest mało ludzi, przynajmniej przez pierwszą godzinę, bo większość ludzi kupuje wejście między siódmą a dziewiątą, więc o dziewiątej nagle cały basen pustoszeje i macie przez godzinę całość dla siebie. Basen z gorącą wodą na zewnątrz, właściwie dwa takie baseny, są fenomenalne, zwłaszcza że na dworze jest minus pięć i jest naprawdę zimno.
Ale w, po każdym zanurzeniu się w takiej gorącej wodzie, no czysta przyjemność. Zresztą sami widzicie, jak woda bardzo paruje. No i jestem sam. Cały wielki basen do mojej dyspozycji. Wchodzę do środka, pokażę Wam. Po prostu pochodzę po termach i Wam pokażę, jak to wygląda. Jeżeli będziecie kiedyś i będziecie mieli ochotę się tutaj wybrać, to Was serdecznie zapraszam, bo uważam, że miejsce jest naprawdę super. Na terenie term jest też ogromna siłownia, z której można skorzystać. Są oczywiście dodatkowe zabiegi, masaże, na które teraz w okresie pandemii trzeba się zapisywać dużo wcześniej. Natomiast ja się skupiam tylko i wyłącznie na basenach i na części spa. Zobaczcie, to jest sauna radiowa, w której jest bardzo dziwny zapach. No i ja tam chodzę, żeby się po prostu wysuszyć po tych wszystkich basenach. Natomiast tutaj jest kolejny basen z ciepłą wodą, z tymi wszystkimi dyszami do masażerów. Hala ogromna, sami widzicie, nie ma nikogo, jestem sam. Mam cały wielki aquapark do dyspozycji. Od godziny dziewiątej właściwie tak się dzieje. A tutaj na zewnątrz kolejny gorący basen. Uwielbiam tutaj sobie brać masaż właśnie na tym gorącym basenie na zewnątrz, gdzie z rur pod mega ciśnieniem leci woda i zaraz na wprost nas są też łóżka z bąbelkami, gdzie możemy się położyć. Naprawdę świetny masaż, jak mało co. Bardzo polecam. Oczywiście takie różne masaże możemy brać nie tylko w ciepłej wodzie na zewnątrz, ale w środku jest basen z normalną wodą, z taką chłodniejszą, gdzie też widzicie są te wszystkie masaże, jacuzzi yy, i, i ból, bulgoczące różne strefy, gdzie można się położyć, a także mają rwącą rzekę. O, to jest właśnie rwąca rzeka. Ja może tym razem nie będę wchodził, bo ostatnio jak wszedłem, to nie mogłem wyjść. Po prostu pływałem w koło jak jakiś nienormalny. Naprawdę ostre, ostra jazda. Natomiast widzicie, tu są takie łóżka bąbelkowe, na których się kładzie i jest super. Tu kolejne miejsce do masażu, no nie mogę sobie odmówić, żeby wymasować kark. Absolutnie świetne i bardzo polecam. Widzicie, sauny wszędzie, gdziekolwiek bym nie poszedł, jest pusto, więc tylko korzystać.
Mam nadzieję, że podobały się Wam termy cieplickie i że mój spacer i pokazanie Wam tego miejsca y, jakoś zachęcił Was do wizyty, a bo przynajmniej zachęcił Was do wyjścia z domu i pójścia do najbliższego akwaparku albo basenu, żeby się zrelaksować i pobawić się w wodzie, odpocząć i wymasować. Dzisiejszy wypad był mi bardzo potrzebny po całym dosyć intensywnym dniu, więc lepiej być nie mogło. Dziękuję bardzo, za, że byliście ze mną podczas mojego vlogu i vlogmasa dnia siedemnastego i do zobaczenia jutro.